Zaczynamy, za chwilę rozpoczniemy oglądanie meczu potężnej Barcelony z łodzią podwodną. Nie mogę się doczekać.
Na oferta Canal Plus korzystam 2 lata, nic tylko pobierać widzowie, pamiętajcie, link w opisie, jestem bardzo zadowolony, bezproblemowy dostęp i dobra cena kupna.
Nie, pytam się, czy chcesz kareta.
Dobra Maćku, robota wykonana, to co widzimy się w księgowości.
Jezu, spalony, słuchajcie, bo właśnie Villarreal strzelił bramkę, ale na szczęście po spalonym. Ale nieopłacony fan. Ja chciałem powiedzieć, że to jest pierwszy raz w życiu, gdy ktoś zareklamował ofertę Canal Plus Online i jeszcze za to zapłacił. To jest niesamowite. Szanuję to niemiłosiernie. Oczywiście faktura, jak się mówiliśmy. Byłaś doradcą Napoleona w bitwie pod Wargam.
Tak, jestem tak stara.
Ja pierdolę.
Nie macie, frajerze.
Co?
Tak, jestem tak stara.
Tak jest, tak stara mówi. A nie to, a to nie było pod Austerlitz? Moreno. Czemu ja się mam denerwować? Ja się w ogóle nie denerwuję. Grają paździerze. Ja pieprzę. Co to jest? Chłop stoi na 11 metrze. Wyobraźcie sobie. W odległości 3 metrów, 2-3 metrów nie ma wokół niego obrońcy. Napastnik na 11 metrze przy akcji rywala nie ma wokół siebie zawodnika, a jeszcze dogrywający zawodnik doskakuje do niego Romeu i oczywiście ten doskok nic nie daje. No, taki jest jego Oriol Romeu, tak chłopa spresował i tak mu próbował odebrać piłkę, że gówno z tego wyszło. Zawsze postara się ciebie zgasić. Ja pierdzielę, uwaga! Pusta bramka! 2-0. 2-0, kurwa. Nie wierzę w to.
Macius. Witaj imienniku, propozycję Mausa Diaby na skrzydle.
Lewandowski tancerzem.
Bardzo zmęczona.
Jest, jest, jest. Gundogan, Boże. Dawaj.
Bardzo cię kocham. Kto kocha Bunię? Zapytaj się. Może zapytać, kto kocha Bunię.
Czekaj, patrz, gola strzelili.
Kurwa, nieważne. Jesteś ważniejszy. Śmierdziu.
Asysta lewego. Ponoć.
Śmierdziu jest najważniejszy.
No zobaczmy. Tak, to lewy, ale pięknie mu tutaj podał. Nie!
Nie.
To Ferran grał do lewego. Ja nie wiem, czy lewy chciał to przyjąć, czy tak odegrać do Gundogana.
Nawet nie był on. Tak?
Co?
To nawet nie był on.
Jeżeli on chciał tak odegrać, to jest mistrzem.
Ale uważam, że to było nieudane przyjęcie.
To wątpimy.
Xavi. Na konferencji przegraliśmy, bo mieliśmy pecha, że w tym meczu wylosowaliśmy
Wszystkie stadiony, tak? Uwaga! Gol Pedri! Gol 2-2! Jeszcze mój kupon nie umarł. Jeszcze kupon mój nie umarł. Coś pięknego, moi drodzy. Pedri z bramką, to jest dopiero. Lewy, o, awantura, żółta dla lewego. I żółta dla napastnika, bo lewy chciał piłeczkę zabrać szybciutko. Moi drodzy, mecz zaczyna się od nowa. Od tamtej pory, no to chłop jednak zmienił.
Przestanie, ja mogę
Nie, zmienił swoje, zwłaszcza wykończenie. Samobój! Samobój! 3-2.
No.
Czy Araujo, czy samobój? Nie wiadomo, Araujo się cieszy, mi to wyglądało na samobój i Jezus Maria, oni to wygrają. Nie wierzę w to. Witam, pytam. Co to Mewing? Nie wiem. Zobaczmy. Gundogan. Nie ma tu żadnego spalonego, nie ma mowy. Czy to jest Araujo? Moim zdaniem to jest samobój. Nie wiem. Z tych powtórek... O, tu poczekaj. Czy to strzelił Araujo?
Ile jest piłka?
Nie, to jest samobój. Proste, że tak. <laughs> Ale jaja. Boże, naprawdę. Nie przypuszczałbym, że będą w stanie odwrócić losy tego meczu. Naprawdę. Coś niesamowitego. Szawinieta, moi drodzy. No science fiction. Mourinho w Barcy nie ma takiej opcji. To się nie stanie. Uwaga. Jezus Maria. O nie.
Co, dogrywka? Nie. Nie.
My, o, Xavi no está i la puta madre, la puta madre, panie sędzio.
Nie będzie dogrywki.
Nie będzie, to jest kolejny z pozytywów. Jakie to są szczury lądowe. Co tu się wydarzyło? Pokaż mi.
Nie ma tego waru, ale...
Jezus Maria, kurwa, gdzie ty, Cancelo, biegniesz? Czemu zbiegasz do środka tak? No, o co chodzi? Ja pierdzielę, zapierdzielił chłop. Guedes zapierdzielił taką sukę po ziemi. Peña nawet nie zdążył mrugnąć jeszcze.
Ja pierdzielę. Opona poszła. Ależ tutaj prezent chciał bramkarz zrobić. Ale o Jezus, to kurde obrońca jeszcze nogę wsadził. Czy chodziłem po górach w Hiszpanii? Znaczy górach. Góry, no jakieś tam wzniesienia powyżej 1000 metrów. No to góry już są w sumie, tak. Ale nie byliśmy, tam Sierra Nevada czy... Uwaga. Jeszcze... Ręka! Rzut karny!
Naprawdę?
Rzut karny, rzut karny. Chłop strzelał w kosmos. Nie wiemy jeszcze, czy VAR tego nie cofnie. Rafał, jak myślisz, Ter Stegen będzie... Znaczy na pewno będzie lepiej, no bo jednak Peña wielu nie broni rzeczy, no. Które klasowy bramkarz mógłby wybronić. No nie wiem, czy to gwizdnął. Znaczy, czy to cofnął, czy nie. Odwracał się, rękę trzymał blisko tułowia. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że tego nie cofną. Karny dla Barcelony, przepraszam, bo nie powiedziałem.
No, cieszysz się już chyba.
Uwaga, idzie oglądać. Idzie oglądać, ale śmieć.
Wychodzę.
Będzie mnie wkurzał, skurczybyk pierdzielony. 8 minut doliczone.
8?
No, będzie jeszcze sprawdzał. Raczej tego nie cofną. Znaczy ja wam powiem tak, obiektywnie, nie? Nie chciałbym, żeby cofnął, wiadomo, ale obiektywnie to on ma tak ułożone ręce. Co ma zrobić z rękoma innego? Tak ma mieć. Obiektywnie rzecz ujmując, on naprawdę zrobił wszystko, by te ręce schować. Ale to jest La Liga, to jest, wiesz, to jest zabawa. Co miałby zrobić z tą? No właśnie o tym mówię, no. To jest taka ręka, że... Uwaga. Anulowany rzut karny. Ale mówię, no oczywiście będą skandale, będą dyskusje, ale no tak naprawdę obiektywnie. Co on miał zrobić z tą ręką? Jakby trzymał w górze i wtedy by go trafiła ręka, no to no nienaturalnie ułożona, nie? Ale tak, słuchajcie, no tak obiektywnie. Gdzie ta ręka jego miała być?
No nie, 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 nie czepiałbym się tej decyzji, naprawdę. Xavi coś do kamery, <laughs> Xavi coś do kamery mówi, ja pierdolę. Skręca mnie to z cringe'u po prostu. Skręca mnie to z cringe'u po prostu to, co on robi. Czemu on to robi? Nie chcę, żeby on burzył ten pomnik jego, który ja mam w głowie, naprawdę. Pamiętam go takiego, chcę go pamiętać takiego, jakim on był na boisku. Chociaż on te gadki to miał jako piłkarz żenujące też, ale Drogba 2-0, no nie, no Drogba to jednak jest nie do przebicia. Ostatnia akcja, ostatnia szansa. Cancelo. Cancelo, kurwa, co ty zrobiłeś? Oddał piłkę, no. Co za paruwa. I teraz ci jeszcze polecę. Tego mi brakuje do szczęścia. Jezus Maria. Jezus Maria, no panowie, nie róbcie tak, że was objeżdża. No co ty? Kurwa mać, ty.
Przegrali? Tak?
Czekaj. Jest gol, ale kurwa. Co tu się odpierdoliło po prostu.
Że Barca przegrywa? Tak?
Ten klub jest tak popierdolony w tym sezonie, że ja po prostu nie wiem, co się dzieje.
A czemu się cieszą? Czemu się cieszą?
No cieszą się, bo wjebali bramkę.
Ale powiedziałeś, że jeszcze coś pokażą.
No bo coś tam sędzia pokazywał, ale nie wiem, o co mu w ogóle chodziło. Co za parówy to są. Jakie to są parówy. A od Cancelo i jego wspaniałego przerzutu się zaczęło. Ale tu co ich opierdolił. Dwóch na raz, Pedriego i Koundé. Tu co chłop wybił Penny. Tu co, Jezus, jeszcze Araujo mu podał. Tu jeszcze ręką młody zagrywa. Tutaj Peña dotyka tej piłki. Czemu Peña tu jej... Co tu Peña zrobił?
Wspaniał.
Chciał wybić piłkę ręką, wybił na nogę człowiekowi. No.
Tak mógł wybić ręką.
Pierdolę. Przepraszam za brzydkie słowa, ale to już po prostu, wiecie co?
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Ty czekaj, jeszcze na 5-3 zaraz wbiją się. Zesram chyba ze śmiechu. <laughs> Poczekaj ty. <laughs>
Bunia zapija. Bunia zapija. Chcesz?
Meczyk, 102 minuta luźna. 5-3.
Xavi? Widzisz Xaviego?
Maciek, synku! Maciuś, co ci jest?
Czy jest szansa, że dzisiaj usłyszymy, że Xavi stwierdza, że może drużyna już nie jest w budowie? Nie, wiecie co, nie mam, już sam się wyjaśniłem. Jeżeli ktokolwiek myśli, ja tak pomyślałem przez sekundę, już wam powiem, już was naprostuję, jak pozbyłem się nadziei, że Xavi wyjdzie i powie, dobra, to idzie w złym kierunku, odchodzę. On wyjdzie i powie, że sędziowie znowu robią rzeczy, które uniemożliwiają Barcelonie zwycięstwo. Problemem Xaviego dzisiaj nie będzie to, że jest sito, że defensywa Barcelony to jest sito. Wiecie, jak ja, totalny amator piłki nożnej, bym poustawiał Barcelonę, to myślę, że mniej więcej tak by to wyglądało, nie? Dobra, wy tam chłopaki czwórką z tyłu, nie? No i zajebiście. No i są czwórką z tyłu, tylko tak trochę nie wiadomo, który kiedy doskakuje, który schodzi do boku, który do środka. Jest rozpierdol, nie? Ogólnie, ale czwórką z tyłu panowie gracie. Nie to jest problemem dla niego. Nie to jest problemem, że przez 60 pierwszych minut meczu Barcelona nie jest w stanie tworzyć okazji i regularnie ich wykorzystywać.
Cezary Kurwesza. No to co, panie Macieju, zapraszam dzisiaj do mnie, posiedzimy z czymś wraz z Stasiakiem, a jutro czekam na kolejny odcinek o Barcelonie.
Kontynuując, kurwa to, bo to trzeba powiedzieć, zanim on wyjdzie i będzie te swoje smuty wysrywał za przeproszeniem. To nie będzie problemem. Problemem będzie to, że cofnęli rzut karny. Ilkay Gundogan jest MVP tego meczu. Dobra, nieważne, kogo to obchodzi. Po sytuacji, gdzie tak naprawdę, jak się zastanowimy obiektywnie, co zawodnik miał zrobić z ręką? To jest pytanie, nie? Co zawodnik miał zrobić z ręką? Nie mógł zrobić nic więcej, chyba żeby tak wyskakiwał. No, to umówmy się, że tak tyłem do piłki i tak, albo jakoś kurna, no nie wiem jak. Ale daję se łapę uciąć, że dzisiaj To, co powie Xavi, to sędziowie. Arbitrzy, ich decyzje nas skrzywdziły. Jestem przekonany, zobaczymy to po konferencji sobie dzisiaj, będziemy sobie to analizować. Ale odnośnie tego meczu, zasłużenie, proszę pana, zasłużenie, bo my nie potrafimy grać w piłkę, no. 3-5. Zajebisty mecz ogólnie, tak? Gdybym nie był kibicem Barcelony, to pewnie nawet bym się cieszył, że fajny meczek obejrzałem. Ale niestety jestem. I jak to oglądam, to mnie po prostu... Nie, ja to muszę po prostu w ten sposób podsumować, bo to jest jedyne, co mi przychodzi sensownego do głowy i to oddaję, no.
Grzegorz Skwara. Właściwie co można powiedzieć po tym meczu? Prowadzicie, kontrolujecie wszystko, 2-1 prowadzicie i raptem dwa strzały niespodziewane i przegrywacie pierwszą ligę.
Zgadza się, no jesteśmy dziadami, no. Niech pan zapyta bramkarza, niech pan zapyta Poszmacieka, niech pan zapyta tych innych, kurwa, naszych chłopaków, co kurwa zrobili. Co kurwa, jak jedziemy, żeby podać, nie, pan nie chce mi się, bo jestem tak zdenerwowany, że po prostu mnie rozsadza.
<laughs> Mnie rozsadza.
I nie mogę powstrzymać emocji, ale takie kurwa zagrania, jak my prezentujemy, to się nie mieści w pale, żeby kurwa...
To się nie mieści w pale.
I nie, ta liga nam się nie należała po tym, co dzisiaj tutaj było. I brawo dla Gorzowa.
Gorzów zasłużenie awansował, czy to wy straciliście?
Zasłużenie.
Zasłużenie, proszę pana, bo my nie umiemy grać w piłkę. No zasłużenie, no nam się nie należy drugie miejsce. My jesteśmy beznadziejni, kurwa. I tylko tyle mam do powiedzenia. Dziękuję.
No chłopie, wyciągasz go, wyciągasz Grzegorza Skwarę, ten wywiad i za 10 lat to ludzie się będą zastanawiali, czy chłop nie grał w Barcelonie Xaviego, no.
Grzegorz Skwara.
No wyciągasz to, jesteś przekonany, że on mówi o Barcelonie Xaviego, no. <laughs> No to przecież wszystko się zgadza, no. Dalej, lecimy z tym, lecimy z tym. Teraz Oriol Romeu. Teraz Oriol Romeu, moi drodzy, teraz Oriol Romeu po tym meczu.
My biegamy, jakby mieli dwa wozy węgla na plecach. My nie jesteśmy przygotowani, jedną gramy, by pan przyszedł i przyjdźcie na trening, zobaczcie, byście zobaczyli, co trenujemy, to trzeba wszystko powiedzieć.
Trójką.
My trenujemy, szkoda gadać, co my trenujemy, nie? To jest niemożliwe, nie? Żadnej dynamiki, żadnej szybkości, nic nie robimy, tylko jakieś dziwne nachodzonego, jakieś gry, to jest skandal. A później tak gramy. Ja gramy na defensywnych, przecież my nie jesteśmy kreatywni zawodnicy.
Ortegą.
Oriol Romeu.
My jesteśmy obrońcami, taka jest prawda. My mamy rozgrywać tym, od tego jest ktoś inny, taka jest prawda.
AS. Lege.
To jakaś przeróbka jest.
No to trzeba to powiedzieć, no ale no i co? Przegraliśmy 1-0, ktoś tam powiedział, że
5-3. 5-3. Wychodzi później Xavi i tak to się...
I tak to się kończy, no. Jeszcze jedno, jeszcze jedno to, o, to podsumowuje, o.
Trzecia porażka z rzędu. Nie wygląda to zbyt ciekawie i wesoło.
Powiem wstyd jeden wielki i kompromitacja. I na tym podsumuję ten mecz.
A powiedz, jak te dwie bramki, które puściłeś, jak to wyglądało z twojej strony, co mogłeś zrobić lepiej?
Króciutko. Gundogana pytają.
Wydaje mi się, że nic tak naprawdę, bo pierwszą błąd indywidualny uderzył z 16 metrów, skróciłem kąt, gdzieś wpadła druga z głowy.
Penia. Piąta później.
Gość niepilnowany na piątym metrze.
Zdarza się.
No naprawdę, blamaż i katastrofa, no to jest to, co my tutaj zagraliśmy.
No i elegancko, to jest to.
Powiedz, a co sobie myśli bramkarz, jak kolegom tam nie idzie z przodu? Co sobie myślisz w takich sytuacjach, kiedy no w sumie nie
Co se myśli? Co se Penia myśli?
No nie wiem w sumie co myślę, no.
możesz wpłynąć, no jak?
No co chuj mnie to...
Jestem wkurwiony, no ale no nic nie mogę zrobić, przecież nie mam takiej umiejętności, żeby grać w polu jako 11 i nic nie mogę więcej zrobić, no co, no bezradność, niemoc, tak jak już wcześniej powiedziałem, złość.
No kurwa, no co?
No i to takie słowa mi się cisną na usta i nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Naprawdę, wielki wstyd i kompromitacja, bo
Co jest?
A powiedz, z czego to wynika, że gracie tak diametralnie różne dwie połówki?
Samobiczowanie.
Pierwszą no fantastyczną i naprawdę, gdyby padła bramka, to na pewno wynik tam mogłoby się...
wynik jest po prostu dramatyczny i tak naprawdę po dzisiejszym meczu nikt z nas nie zasługuje, żeby grać w ogóle w Pogoni Szczecin, ani chyba w pierwszej lidze, bo to, co tutaj zrobiliśmy, to jest kurwa dramat.
Ani w Barcelonie Xaviego.
Święta mamy do dupy, kibice są wkurwieni, sami jesteśmy wkurwieni, trener jest wkurwiony i co ja jeszcze mam powiedzieć? No ogólnie jedno wielkie wkurwienie, bo naprawdę no.
Tak jest. Jedno wielkie wkurwienie, moi drodzy. I tym optymistycznym akcentem <laughs> należy zakończyć ten dzisiejszy mecz. Poprawiliśmy sobie. Słuchajcie, z całym szacunkiem, o ile ja bym wolał, żeby oni w ten sposób wyszli, pogadali, niż ja zaraz będę słuchał tych wysrywów, o ile już się nie pojawiły.
Pradziady do Potengo 2. To co w poniedziałek odcinek o Barcy, a w czerwcu Mbappe lub Haaland w Realu. Fengs Perez Hala Madrid, a jeszcze przegrana z Napoli z Dust 6-6.
O tej Barcy to jutro zaraz będę nagrywał. O tej Barcy to jutro nagram się zaraz okaże, bo na poniedziałek chcę tematem tego Kloppa zrobić i nie chcę tego pominąć, więc jutro najprawdopodobniej wrzucę o tym głównie. Podsumuję te wszystkie wypowiedzi, które dzisiaj będą, bo zaraz będą, założę się. Znowu zrobię roast na Xavim. Ja pierdzielę, zakładałem, że tylko dwa jeszcze odcinki się jesteśmy dziadami w tym sezonie przytrafią, czyli po El Clasico i po odpadnięciu z Ligi Mistrzów. No kurwa, nie przewidziałem, no jedno wielkie wkurwienie, że z Villarrealem będą takie ciężary. No No co ja mogę zrobić? No, kibice wkurwieni, piłkarze wkurwieni, trener wkurwiony, święta do dupy. No i taka jest sytuacja, no musimy o tym sobie powiedzieć wprost. No to jest moment tego klubu, to jest właśnie to. To jest właśnie to, gdzie jest ten klub i to widzimy i to jest właśnie to. JWW, tym to podsumujmy. Bo to po prostu...
Święta,
Tą drużyną świata i przyjmuje zakłady już po drugim meczu.
Dramat. Święta ma... To, co tutaj zrobiliśmy, to jest kurwa dramat. Święta mamy do dupy. Ogólnie jedno wielkie wkurwienie.
JWW.
Aktorzy.
Tak jest.
Przecież to jest kurwa...
Wszyscy do niego wspólnie zasiedli, a jeden gość siedzi wkurwiony.